Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Marcin. E, gramy sobie w G T A pięć, w G T A pięć, Boże drogi, gdybym tylko mógł. E, gramy sobie oczywiście w G T A cztery.
Please make a U-turn where safe.
E, gramy sobie w G T A cztery nie z byle powodu, ponieważ jak wiadomo siedemnastego września, już we wtorek za tydzień, e, premierę będzie miała kolejna część tej po prostu jednej z najlepszej serii gier komputerowych.
In one hundred yards, turn right. In two hundred yards, turn left, then immediately left.
E, mianowicie chodzi o G T A pięć. No i właśnie dzisiaj chciałbym o tym trochę pogadać, ponieważ fuck jak rzuca.
In one hundred yards, turn left.
Ponieważ czytałem dzisiaj trochę ciekawostek na temat, e, piątej części.
In fifty yards, turn right.
Fuck, piątej części serii. Mianowicie zacznijmy od tego, że, e, G T A cztery, G T A cztery, Boże, co ja mam z tym? E, G T A pięć tworzono już od, e, dwa tysiące ósmego roku, co jest po prostu no, ponad pięcioletni, e, pięcioletni okres czasu, to jest po prostu bardzo dużo na projektowanie gry.
You have arrived.
A myślę, że sama koncepcja piątki już zrodziła się zupełnie wcześniej, pewnie w czasach San Andreas, kiedy właśnie, e, do, mm, do obrotu weszło nowe miasto, nowy stan w sumie San Andreas. O shit. <laughs> Jeszcze raz jedziemy. No i pięć lat to nie jest naprawdę krótko, no. Rockstar należy do tych wydawców, którzy nie wydają gier co roku, czy, kil-, czy kilka gier co roku, tak jak ma to miejsce na przykład w E A Games, czy, e, czy w Activision, czy w Ubisoftie. E, Rockstar jest bardziej jak Blizzard. On właśnie projektuje gry, e, latami. E, no przecież nie dostajemy bardzo często gier od Rockstara. Ostatnia gra od Rockstara to była Max Payne trzy. W tamtym roku chyba miał premierę. Swoją gra, swoją drogą gra była też świetna i była bardzo przemyślana. I myślę, że właśnie z G T A pięć będzie, będzie tak samo, ponieważ no, myślę, że Rockstar po prostu nie jest w stanie przyjąć innej polityki. Muszę mieć wszystko dopa-, dopa-, dopracowane, dopięte na ostatni guzik.
No i dobra, co tam jeszcze było? Było też o tym, że rzekomo Rockstar wydał, e, wydał horrendalną kwotę na właśnie na produkcję, reklamę i wszystko, co związane z G T A pięć. Mianowicie było to aż, jest i ta suma ciągle rośnie, dopóki nie zaczną sprzedawać. Jest to aż dwieście sześćdziesiąt pięć milionów do-, dolarów, co jest po prostu krytyczną, ym, ilością pieniędzy. Jest to chyba najdroższy projekt, y, w świecie elektronicznej rozgrywki. Rozgrywki. Rozrywki. Eee, najdroższa gra w historii. No i wcale się nie dziwię, no gra po, będzie po, gra jest po prostu skazana na sukces i po pierwsze na pewno kasa, którą Rockstar wydał na produkcję tej gry, na pewno im się zwróci i to parokrotnie. Eee, może nie parokrotnie, ale no, będzie na pewno... O fuck! Będzie na pewno ee, zwrócona. Shit happens.
Or as they say in France, D J Carl.
<laughs> To sobie przeleciliśmy. Dobra, wyjeżdżamy stąd. Mm, tak, dwieście sześćdziesiąt pięć milionów dolarów. Po prostu chora suma. No i co? E, Rockstar zapewnia też, że atrakcji, w sumie nie, może nie atrakcji, e, na przejście głównej fabuły gry, czyli misje główne, stricte i wyłącznie misje główne, e, będziemy na nie mieli aż, zajmie nam to aż sto godzin, co jest też wynikiem po prostu bardzo wysokim. Chociaż no G T A to tak naprawdę standard, chociaż, e, G T A cztery dało się przejść w trzydzieści godzin, co jest ponad, e, trzy razy mniejszym wynikiem. E, więc no sto godzin, bardzo imponujący wynik jak dla mnie. E, no i po prostu przez sto godzin wysłuchiwać, e, dialogów tworzonych po prostu przez mistrzów, e, przez scenarzystów, którzy po prostu nadawaliby się do niejednego filmowego hitu. O fuck, wypadliśmy. E, jak dla mnie granie przez sto godzin w G T A pięć żaden problem. Odpali?
Hey, what do I care? I'm not doing anything wrong.
Odpalił, ale już nie ruszymy.
I mean, apart from the
<laughs> Dobra, trzeba znaleźć drugie auto. E, a propos właśnie fabuły, e, Rockstar e, zatrudnił e, prawdziwych gangsterów do, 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 do voice actingu. E, chciał sprawić po prostu, żeby wszystko brzmiało jak najbardziej wiarygodne. E, zatrudnił ich po zwolnień-, na zwolnieniach, e, jakichś tam przepustkach, nie przepustkach, na zwolnieniach warunkowych. I bo, po, ponieważ e, chciał e, zapewnić jak najwyższą, e, re-, jak najwyższy realizm wypowiedzi. E, chciał, żeby wszystko, wszystkie zdania klecone przez właśnie tych, nazwijmy ich osiłków, e, były jak najbardziej prawdziwe, no bo kto powie, kto będzie mówił prawdziwym slangiem gangsterskim, jak nie gangster, nie? No nie będą podstawiać przecież tam jakiegoś taniego aktora. Myślę, że nada to szczególnego realizmu tej grze, co też wpłynie na pewnie na, na końcowe recenzje. O fuck, psy mnie gonią. E, policja mnie goni, przepraszam bardzo. Mhm. Dobra. Dawno w G T A cztery nie grałem. No i tak, co dalej pozostaje mówić? Yy, G T A pięć wychodzi siedemnastego września. Yy, jadę na premierę, nie idę w ten dzień do szkoły, z kolegami jedziemy kupić egzemplarz jeden na PlayStation, yy, jeden na, dla mnie, dla, na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Bardzo żałuję, że nie mogę w jakiś sposób nagrać, e, właśnie G T A cz-, G T A cztery.
This town is like drug abuse. It does too much to your nervous system.
Co ja mam z tą czwórką? Cholera.
The positive positives seem to disappear, and you're left with the hideous negatives.
E, bardzo żałuję, że nie mogę nagrać G T A pięć, e, z konsoli, ponieważ nie mam odpowiedniego sprzętu, tej całej karty przechwytującej.
Something like that. That happens at parties a lot.
Em, no ale cóż, no może kiedyś. E, bardzo też mi jest szkoda tego, że G T A trz-, G T A pięć nie wychodzi na peceta.
Sometimes when I'm sitting at home watching the stuff they put on television and all those idiots desperate to be famous for being famous or famous for having really rich parents, and I think to myself, I really miss the drugs.
E, rynek P C jest po prostu bardzo duży. Myślę, że no chyba nawet większy od konsol tej starej generacji.
Ah, fuck, I really miss the drugs. This shit would make some sense and some really strong drugs.
I po prostu wydanie, wydanie, e, gry na platformę taką, jaką jest P C, e, no po prostu przyniosłoby duże zyski, a wydawanie gry, e, na platformę, nie wydawanie gry na platformę, z której nie było, z której byłyby zyski, po prostu mija się z celem jak dla mnie.
Sober, it makes you want to leap off a tall building, but you can't even get on rooftops in this town because of the terror. Oh, shit, there's a terrorist. Oh, my God, excuse me. I'm going to jail right now. Jump off of this, Liberty City. It's Liberty Rock Radio. He's a loser.
Powinni ją wydać już. Pewnie chociaż nastąpi to i to wcale pewnie...
Now, this breaking news brought to you by Wigwam Bird. Residents of Liberty City may soon lose a favorite home pastime.
Fuck! Wcale pewnie nie tak, e, e, długo będziemy musieli na to czekać.
It's not belching.
No, może koło roku, tak jak to było w przypadku, e, właśnie czwórki.
Ale no, myślę, że będzie warto. Miejmy nadzieję tylko, żeby nie, żeby port, port z konsoli był dobry. Nie taki jak, jaki to miał, jakie to mia-, jaki to miał miejsce, jakie to miało miejsce? Jaki to miał miejsce właśnie przy okazji przenoszenia G T A cztery z konsol na właśnie na pecety. No i dobra, myślę, że to by było na tyle. Taki krótki film informacyjny. Pociupaliśmy sobie trochę w G T A, porozwalaliśmy sobie samochody, poskakaliśmy sobie na huśtawce samochodami. No i dobra, wystarczy teraz tylko czekać jeden tydzień, bo tylko jeden tydzień dzieli nas od premiery. I siedzieć i zapomnieć o innym życiu, żyć tylko w Los Santos. Dobra, dzięki wam bardzo za uwagę. Eee, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, róbcie co chcecie. Siemano.